Jeśli chodzi o wymianę zużytych amortyzatorów, fachowcy wiedzą, że trwałość jest kluczem do uniknięcia niepotrzebnych reklamacji. W Monroe rozumiemy to. W rzeczywistości ponad czterdzieści procent mechaników na całym świecie zwraca uwagę na trwałość przy wyborze amortyzatorów i kolumn zawieszenia do pojazdów swoich klientów. Właśnie dlatego każdy amortyzator i kolumna Monroe są zaprojektowane i wyprodukowane tak, aby zawierały trzy unikalne cechy, które zmniejszają wycieki, dzięki czemu amortyzatory działają dłużej. Nasza najwyższej jakości powłoka antykorozyjna tłoczyska, światowej klasy uszczelki olejowe i wyjątkowo gładka powierzchnia tłoczyska odpornego na wycieki i uszkodzenia sprawiają, że amortyzatory działają dłużej. Wspieramy nasze produkty wiodącą w branży pięcioletnią gwarancją na wszystkie kwalifikujące się produkty Monroe. Nie musisz wierzyć nam na słowo. Profesjonaliści z całego świata ufają Monroe. Wybierz Monroe już dzisiaj, wybierz jakość, która zapewni trwałość Twoich amortyzatorów i kolumn zawieszenia.